Cześć, dzisiaj będzie o pozytywnym myśleniu, <laughs> bo dużo mówię o myśleniu, ale nie chcę, żeby ktoś to odebrał jako to, że ja jestem zwolennikiem tak zwanego tylko pozytywnego myślenia, bo absolutnie tak nie jest. Nagrałam już kiedyś film o naszych emocjach, że człowiek przeżywa spektrum emocji i zawsze tak będzie. Będzie przeżywał smut, smutek, strach, lęk, no też radość, jakieś ekscytację i ogólnie jakieś poczucie szczęścia, tak? Czyli wszystkie emocje będziemy mieć w sobie zawsze. Tak samo będziemy mieć w sobie wszelkiego rodzaju myśli i zarówno te pozytywne i negatywne. <clears throat> Także wracając do tego pozytywnego myślenia, no właśnie ono za-, zakłada trochę wykluczanie jak najczęstsze tych tak zwanych <laughs> negatywnych myśli, a tym samym jeśli chcemy zaprzeczać lub usuwać natychmiast każdą negatywną myśl, która się w nas pojawia, to jest to w pewnym <laughs> sensie sprzeczne z naszą naturą, tak? Tak jak mamy spektrum tych emocji, jeśli wypieramy na siłę jakieś, oszukujemy się, że nie czujemy smutku, no to ten smutek prędzej czy później do nas wróci ze zdwojoną siłą. No i jeśli my tak samo będziemy przekuwać każdą negatywną i jakąś taką gorszą myśl na pozytywną, to prędzej czy później także obróci się to przeciwko nas, bo będziemy coś w sobie tłamsić i udawać, że jest inaczej niż naprawdę jest. No i tak, no, ja oczywiście też jest wiele sytuacji, w których fajnie sobie przekuć te negatywne myśli na pozytywne. Są to na pewno sytuacje odnośnie tego, co nam się kiedyś mm, przydarzyło i czym się gnębimy. Może nie tyle przekuć to na jakieś pozytywne myślenie, tylko po prostu to odpuścić i nie marnować swojej energii życiowej na to, co zdarzyło się w przeszłości, ale też my mamy tendencję oczywiście do zamartwiania się o to, co będzie w przyszłości i tego typu myśli, to ja jestem <laughs> zwolennikiem tego, aby jednak starać się je przekuwać na jakieś bardziej przyjazne i pozytywne, dotyczące przyszłości. Ale wszelkie myśli, które nam się na bieżąco pojawiają w głowie, tak zwane negatywne, one odgrywają bardzo dużą rolę i bardzo nam służą w życiu, bo gdyby nie one, to pewnie byśmy stali w miejscu, nic nie zmieniali, nie rozwijali się, nie próbowali iść do przodu, zmienić sytuacji życiowej czy tak i tak dalej. Więc jeśli my w danej chwili pojawiają nam się jakieś negatywne myśli, na przykład e, źle mi się mieszka w tym mieszkaniu, tak, ciągle mnie zalewa sąsiad, Sąsiedzi też są nieprzyjaźni, w ogóle mieszka mi się tu beznadziejnie, tak? No to wiadomo, że oszukiwanie się, że tak nie jest, a że jednak mm, mam to wygodne łóżko, nie powinienem narzekać, wszystko jest super, no to mm, nie pociągnie nas do przodu, tak? Jedynie te, te myśli, że jednak jest nam tutaj źle, spowodują, że zaczniemy szukać nowego mieszkania i się do niego przeprowadzimy. No i wiele, wiele sytuacji jest takich, nie wiem, siedzimy w pracy, której nie lubimy, ale nam dobrze płacą i tam mimo tego, że nic nam się tam nie podoba, no to staramy się tak na siłę wynaleźć jakiś pozytyw, żeby tam jednak zostać. No ale gdybyśmy posłuchali może trochę tych swoich niezadowolonych myśli, to <clears throat> udałoby się nam pójść do przodu i znaleźć pracę, w której nie będziemy mieli tego typu myśli. I tak jak popatrzysz sobie pewnie na swoje życie, zauważysz, że te negatywne myśli, tak, że coś ci nie pasowało, często prowadziły cię do jakichś fajniejszych rozwiązań i e, sytuacji życiowych, więc warto sobie słuchać też tych <laughs> negatywnych myśli, a nie e, od razu starać się e, jakby je tłamsić i udawać, że ich tam nie ma. No i też jeśli my znajdujemy się w sytuacji na przykład, która nam nie sprzyja, coś ewidentnie jest nie tak i my się oszukujemy tymi pozytywami, że jednak jest dobrze, nie będę o tym myślał, bo, bo przesadzam i tak dalej, i tak dalej, to może dojść też do pewnego rodzaju kumulacji, że my już na tyle stłamsimy te myśli negatywne, nie będziemy szli do przodu, utkniemy w danej sytuacji i będziemy się w niej po prostu czuć gorzej i gorzej i gorzej, mimo tego, że się oszukujemy tymi myślami, że nam jest dobrze, bo prędzej czy później nasze emocje eksplodują w jakiś sposób. Dojdzie do jakiegoś rodzaju kumulacji, które spowoduje, że tak czy siak będziemy <clears throat> zmuszeni do zmiany naszych obecnej sytuacji. No i tak jak mówię, nagrałam ten film, żeby nie było, że ja po prostu tutaj nagabuję wszystkich, żeby nagle patrzyli na wszystko w różowych okularach i że wszystko jest cudownie i pięknie, bo nie o to chodzi w życiu. <laughs> W życiu chodzi o to, żeby sobie żyć z tymi naszymi negatywnymi, pozytywnymi emocjami, stanami i myślami, ale nie zatrzymywać się w nich zbyt długo, tylko po prostu z nich korzystać do naszego dalszego rozwoju. Także wykorzystujmy też te nasze negatywne myśli o życiu i świecie po to właśnie, aby siebie rozwijać albo coś zmienić na, na tym świecie, tak? Ale też zachęcam do tego, żeby też no, nie zatrzymywać się z tymi swoimi negatywnymi myślami. I tak jak mówię, wszystkie negatywne myśli i zmartwienia dotyczące przyszłości, <laughs> nad nimi na pewno warto pracować i yy, ponieważ one jakby te myśli na temat przyszłości nie są realne, tak? Coś jeszcze się nie wydarzyło, więc nie ma sensu marnować myślenia na tego typu sytuacje, które jeszcze się nie urzeczywistniły. Tylko mówię już o sytuacjach, które są urzeczywistnione i coś nam w nich nie pasuje, wtedy te negatywne myśli mają jakiś sens. Natomiast martwienie się o przyszłość i widzenie samych złych scenariuszy nie ma najmniejszego sensu i tu z kolei zachęcam do tego bardziej pozytywnego myślenia i optymistycznego, tak, że wszystko ułoży się w końcu tak, jak ma się ułożyć i będzie okej. No tak, także taki film na szybko o tym, dlaczego nie, nie warto, znaczy nie warto, no, dlaczego y, taka metoda czy sposób na życie pozytywnego myślenia niekoniecznie może nam służyć i po prostu starajmy się zaakceptować to, że człowiek ma też negatywne myśli, ale może z nich w pewien sposób korzystać i one też są po coś. No jeśli się zgadzasz, zostaw może jakiś komentarz lub łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej filmów obejrzeć o tej tematyce, to może zasubskrybuj ten kanał, będzie mi bardzo miło.